Cześć szanowni widzowie. Wraz z Łukaszem zapraszamy na spotkanie poświęcone październikowym nowościom komiksowym od wydawnictwa Kultura Gniewu. Łukaszu, co będziemy prezentować?
Będziemy prezentować, uwaga, Smołę Piotra Marca, e, W ułamku sekundy Guya Delisle, Jestem Klaun, Elisabeth Helland, Larsen i Marine Schneider, Luka Pearsona, Hildę i Rożka.
O podtytule Ucieczka przed deszczem. Proponuję zacząć od komiksu, do którego ja mam stosunek ambiwalentny. Z jednej strony komiks odrzuca mnie od siebie, czuję się bardzo zmęczony nim, ale z drugiej strony powiem, że ciągnie mnie do niego. On mnie intryguje i nie daje mi o sobie zapomnieć. Tak, to jest właśnie Smoła Piotra Marca. Tekst ten przenosi nas do mrocznego i enigmatycznego świata, w którym główni bohaterowie zmagają się z osobistymi tragediami oraz traumami.
E, Chciałem powiedzieć, że ten e, komiks jest bardzo, bym powiedział, mroczny, tajemniczy, wciągający. Do tego sporo jest tutaj dialogów wewnętrznych bohaterek, plus ta atmosfera wokół to jest taka horrorowa bardzo. Czasami mam trudność z tym, co się dzieje, z, wiesz, z rozczytaniem tego, co tutaj się dzieje, bo bardzo się dużo dzieje. Nie mogę nadążyć za akcją i nie wiem, co mam śledzić. Czy mam bardziej dialog śledzić, czy to, co się dzieje na obrazku, ale ogólnie mi się podobało i wiesz, od początku przez większość tego komiksu pada, leje, jest mrocznie, jest strasznie, jest tajemniczo, jest jakoś tak niebezpiecznie. Czujemy, że coś tam jest za rogiem, za kadrem, za gdzieś tam z boku coś czai się za, na, na nasze bohaterki. No i do, dostajemy finałową konfrontację. No i więcej nie zdradzę. Podobało mi się ten komiks. Może nie jestem jakoś bardzo zachwycony, ale podobał mi się. Dla fana horroru to może być ciekawa propozycja na listopadowy, jesienny wieczór na przykład.
Mhm. Dobrze, to ja zacznę od samego początku. Ponieważ początek jest dość oryginalny, bo mamy komiks w komiksie. A dlaczego tak? Jedną z postaci pierwszoplanowych jest Susan, która tworzy komiks i z potrzeby znalezienia inspiracji wsiada do samochodu i wyrusza w podróż. Na drodze poznaje autostopowiczkę i los obu kobiet w tajemniczy sposób się połączy. I to jest, jak wspomniałem, dopiero początek, początek ponad trzystustronicowej powieści, która łączy, i myślę, że już zdołaliście zauważyć, realistyczne elementy z surrealizmem.
Jest to niezwykle trudny tekst do zrozumienia za pierwszym razem i ja nie dałem rady połączyć go, e, połączyć warstw fabularnych ze sobą właśnie za pierwszym razem. To było dla mnie bardzo trudne i skłoniło mnie do tego, aby podejść do niego jeszcze raz. Dzięki temu wyłoniła się z tych obrazów, e, obrazów tajemniczych, e, pełnych niepokoju i pozornego chaosu osobista trauma, studium psychiki, walka z przeszłością, z fobią, z dojrzewającą przez lata traumą, poczuciem winy, a także i znalezienie odkupienia. W taki sposób ja mogę to odczytać i oczywiście to wszystko jest uszyte wielowymiarowością, symbolizmem, taką dużą, głęboką metaforyką. I to, Łukaszu, na pewno dużo, i to na pewno sprawi trudność wielu czytelnikom.
Tak.
Tak przypuszczam. A ty jak sądzisz?
No i moje, tak jak wspomniałem wcześniej, miałem trudność czasami z rozczytaniem się tych rysunków, bo, bo tak się tutaj dużo dzieje na tych kadrach, że akcja pędzi do przodu i ja nie wiem, e, na co mam przede wszystkim zwrócić uwagę, ale starałem się wczytać w ten komiks bardziej. No i mówię, tam jest bardzo dużo tych wewnętrznych dialogów e, bohaterek. No i czasami, wiesz, e, ja byłem przytłoczony trochę, powiem ci, tą, takim, tym, ty, tymi dialogami.
Ilustracje. No spójrzmy na, na kadry.
Tak.
One są bardzo ekspresyjne. Autor szafuje stylami i tak e, otrzymujemy po części szorstkie rysunki z wyrazistym kontrastem, za chwilę ciepłe, pastelowe z kartonowym akcentem, a za moment przepiękne, realistyczne ilustracje, które no, mnie najbardziej zachwycają. Ja bardzo lubię akurat taki styl i nie zamierzam tego ukrywać. Więc komiks jest eklektyczny, ale właśnie ten eklektyzm, ten miszmasz, on idzie w parze z wielowarstwowością fabularną. Więc ja powiem tak, ja nie mogę tego komiksu polecić osobom, które oczekują po, po książce, po komiksie stricte czystej rozrywki, fantastyki i zabawy.
Tak.
Nie, on jest wymagający. Dlatego jak powiedziałem na początku, ja mam do niego ambiwalentny stosunek, bo z jednej strony on mnie strasznie męczy, odrzuca od siebie, ale z drugiej ja wiem, że on ma pewną głębię i ja staram się tę głębię zrozumieć. Wiele tu jest pewnych wątków osobistych, które również i no, mnie bardzo mocno dotykają. Więc pod tym względem ja mogę polecić osobom, które bardzo lubią Komiksy wymagające, komiksy surrealistyczne. Piotrowi Marcowi w, w tym tekście jest bardzo blisko do dwóch innych jeszcze autorów, których ja bardzo sobie, bardzo sobie cenię i akurat mam te komiksy.
O,
Jest to Charles Burns, Ostatnie spojrzenie, a także Daniel Clowes, niczym aksamitna rękawica odlana z żelaza. Tu jest surrealizm mocny, głęboki i Smoła również prezentuje bardzo podobny klimat, moim zdaniem.
tak, zgadza się.
Piotr Marzec odpowiada też za Słodkie Chłopaki i ten komiks otrzymał, i też dowiedziałem się z noty biograficznej, otrzymał Nagrodę Złotego Kurczaka.
Tak.
Najlepszy komiks roku dwa tysiące dwudziestego. No ja myślę, że może być głośno ze Smołą. Myślę, że nieraz pojawi się jeszcze ten tytuł.
Tak. W ułamku sekundy Guya Delisle'a, burzliwe życie Edwarda Muybridge'a, czyli jednego z pionierów kina, który zasłynął z, z, ze słynnego zdjęcia konia, który przez y, ułamek sekundy y, jest y, nad ziemią. To on właśnie był tym pionierem kina, jeśli chodzi o to. Y, on też tutaj y, zmienił historię kina przede wszystkim. Nie tylko y, bracia Lumière, ale on też tutaj y, miał jakiś tam udział w y, tworzeniu historii kina. No i powiem tak, bardzo ciekawie mi się to czytało. Sporo tutaj jest faktów historycznych, do tego sporo ilustracji, ale bardzo fajnych takich w tym duchu epoki, plus bardzo mnie cieszy, że oprócz ilustracji dodatkowo otrzymujemy, otrzymujemy zdjęcia głównego bohatera zrobione w, w górach, w górach Yosemite, czy ogólnie poznajemy historię fotografii, początku fotografii, czy ogólnie związanej z początkami kina. Tutaj mamy to słynne właśnie dwunastoklatkowy eksperyment, gdzie udowodniono, że to przez chwilę koń odrywa się od y, powierzchni i, i tak to wyglądało właśnie. Jedno zdanie tylko chciałem dodać. Do tego okazuje się, że nasz główny bohater wcale nie był takim y, y, miłym, y, uczynnym i, i, i mm, dobrym bohaterem. Okazuje się, że co tu dużo mówić, y, został, y, został uniewinniony, ale zastrzelił kochanka swojej żony. Tak. Nie był dobrym ojcem, się okazuje, bo wcale y, bardzo, y, bardzo mało się zajmował własnym synem.
No tyle ode mnie, mi się podobało.
To jest dosyć, to jest dosyć kontrowersyjne. Nie do końca mogę się z, tą, z tobą zgodzić.
Bardzo, tak.
Wiem, o co ci chodzi. Osoba, która przeczyta ten komiks, lampka może się zaświecić i to jest na pewno do dyskusji. Jest to powieść graficzna, która pokazuje życie, życie i działalność jednego z bardzo ważnych postaci, odkrywców, który przyczynił się do tego, że mamy w sumie kino takie, jakie obecnie ono jest. I wcale nie przesadzam, nie przesadzam, bo nawet, słuchajcie, mamy tutaj malutki fragment z Matrixa.
Tak.
Tak, te sceny, które tutaj są, to chcę, żebyście byli świadomi, że choć pochodzą z Matrixa, to pewną, pewną technikę to właśnie stworzył nie kto inny jak Edward Muybridge. Muybridge dokonał niezwykłego osiągnięcia. Właśnie uchwycił na fotograficznej kliszy biegnącego konia, jak to powiedział Łukasz. I ten moment jest uznawany za pierwsze zatrzymanie czasu i protoplastę filmu. A było to wszystko w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Tutaj też już dużo Łukasz zdradził. Mamy również pokazane życie prywatne. Życie prywatne Edwarda, które jest, które było burzliwe, otarło się o skandal i mam wiadomość od żony. Ja bardzo lubię tego typu powieści graficzne, a jeżeli jeszcze dodatkowo bierze się za to Guy Delisle, Delisle, którego my znamy z różnych innych komiksów, no mam przed sobą Vademecum Złego Ojca, który jest też genialnym komiksem, to rozrywka jest tutaj gwarantowana.
W niektórych stronach umieszcza dodatkową animację, na przykład y, dwóch panów, którzy się biją, dwóch bokserów, to można kartkując ten komiks tutaj zobaczyć animację. sto siedemdziesiąt pięć.
A faktycznie, faktycznie, no nie zwróciłem na to uwagi, słuchajcie.
Fajny to jest, fajny, fajny pomysł. I z drugiej strony jak patrzysz, dodatkowo tak y, używa takiej animacji, żebyśmy mogli zobaczyć ten efekt.
Kolejny tekst, bardzo e, dziwny, bardzo zaskakujący. E, jestem, jestem klaun. Dlaczego to jest dla mnie taki dziwne? Bo e, otwieram e, książeczkę i to nie jest komiks. Dla mnie to nie jest komiks, to jest e, książeczka z ilustracjami. I e, pierwsze moje takie wrażenie to e, no, po prostu jakaś e, zwykła bajeczka. Ale w momencie, kiedy wczytałem się w te teksty zamieszczone na, na kilku stronach, to spostrzegłem, nie, to nie jest zwykła bajeczka dla dzieci.
Tak.
Jestem klaun. Chodzę po linie między życiem a śmiercią. Mam w sobie wiele emocji i nie boję się ich okazywać. Jeśli ukryję, co czuję, mogę wybuchnąć jak wulkan. Jeśli ukryję, co czuję, nikt nie zobaczy, że jest mi smutno i potrzebuję przyjaźni. Może spotkamy się w szpitalu, gdy mimo bólu będziesz potrzebować śmiechu. Może zmęczony mrugniesz do mnie przez okno w izolatce. A może będziemy skakać po łóżku, udając kangury, które uwielbiają harce. Łukaszu, dla mnie ta książeczka jest terapeutyczna. Ona ma wielkie przesłanie i jest pretekstem do podejmowania rozmów z dziećmi na temat emocji, na temat pewnych sytuacji. Dlatego ja wybrałem te trzy króciutkie fragmenty, aby pokazać, że to nie jest opowiastka od taka sobie o, o kimś, ale w tych tekstach przemycane są pewne, pewne wskazówki, o czym można rozmawiać z dzieckiem.
Tak.
O śmierci, o samotności, o uczuciach, o, o bólu, rozłące, o chorobie. I dlatego ja uważam, że ten tekst jest jak najbardziej idealny dla każdego rodzica, który, który ma, ma dziecko, nawet trzyletnie, czteroletnie, aby wspólnie móc obejrzeć te ilustracje. Rodzic przeczyta ten malutki fragment i wspomni właśnie o tych uczuciach, jak dzielić się swoimi emocjami. Tak, to jest dla mnie świetne. Z tego co wiem, jest to trzeci tom, ponieważ Kultura Gniewu wydała dwa poprzednie Jestem życie, Jestem śmierć. Niestety nie mam tego, ale po tej, po tej książeczce, po Jestem Klaun, nabieram ochoty, aby sprawdzić, co, co tam jest. Więc świetne. To jest naprawdę intrygujące. I mówię, choć to nie jest dla mnie, ale na pewno to może się znaleźć nawet i w gabinecie terapeutycznym.
Mhm.
Ja na pewno to przekażę szkole podstawowej, bibliotece, do szkoły podstawowej. To jest wartościowe.
Super, super pomysł.
To jest naprawdę wartościowe. Hilda i Rożek, powiem Ci, że bardzo mi się to skojarzyło z innym cyklem wydawanym przez Kulturę Gniewu, a mianowicie cykl jaki?
Kalinka.
Kalinka, oczywiście. Też oddałem cały cykl do biblioteki, więc gdybym wiedział, że, że ta Hilda i Rożek będzie bardzo podobny, to ja bym wypożyczył i bym w tym momencie pokazał. Ale tutaj gdzieś będzie link do, do Kalinki.
A to jest uwaga, ciekawostka, bo to teraz Kultura Gniewu w Polsce przejęła od innego wydawnictwa Centrala wydawanie tego tytułu.
Tak.
Yy, bardzo mi się podoba. Sam, yy, nie wiem, czy to tak, tak, bo nie wiem, czy to tak widać u mnie dobrze, tak, super to jest wydane.
Bardzo ładna okładka jest, ja tu chcę pokazać. Te strugi deszczu, Hilda. Aha. No i dobra, opowiadaj. Opowiadaj, o czym to jest.
E, o- m, To jest o pewnej przygodzie l- y, Liso Jelenie, jeśli dobrze pamiętam, e, i tego, jak spotkał pewne dziwne zwierzę, które pra- najpierw chyba go chciało zaatakować, ale powiedziało, że jest dla niej, dla tego zwierzęcia węża dokładnie spotkał. E, Ten li, li, liso, liso jeleń.
Dobrze, pokażę, już pokażę tego węża, bo akurat zaznaczyłem. E, tak. Czego w takim razie ta historia, ten kadr, piękny, olbrzymi wąż, niewielki, bardzo ładny e, ala piesek, jakieś stworzenie fantastyczne, czego ta e, książeczka będzie dzieci uczyć? Bo znowu, to nie jest dla mnie, e, to jest dla dzieci, ale piękna, mądra książeczka, która e, jaką ma wartość?
Hmm?
Czego uczy?
Edukacyjną na pewno, żeby nie oceniać y, książki po okładce, bym powiedział.
E, e, tak, żeby w ogóle nie oceniać, nie oceniać ludzi, e, e, a także, że strach ma wielkie oczy.
Tak, żeby nie, tak. Czy zwierząt w tym wypadku.
No, dla mnie tego.
Tak, oczy, dosłownie.
Tak, strach ma wielkie oczy.
Tak. Ale wiesz co, jeszcze muszę dodać, że pięknie to jest zilustrowane, bez spoilerów, nie chciałem pokazywać, ale ogólnie mogę spotkanie z tym liso jelenia, z tym wężem jest fantastycznie narysowane. Ogólnie ten cały komiks y, warstwą graficzną i scenariuszową jest bardzo fajną, ciekawą opowieścią dla dzieci, ale również dla rodziców, dla ich, y, dla opiekunów tych dzieci, bo każdy z nich znajdzie coś dla siebie i to jest przygoda na wiele wieczorów. Można wracać do tego komiksu wielokrotnie. No i mówię, polecam serdecznie. Bardzo serdecznie. Dobra.
Dziękuję Ci, Łukaszu, za ciekawą pogadankę na temat październikowych nowości.
Tak, dziękuję. A my dziękujemy Kulturze Gniewu za komiksy do recenzji. Super pakiet, ledwo mogę utrzymać, bo jest spory. Dziękujemy bardzo.
Jasne. I dajcie znać, który komiks czy która pozycja Was najbardziej zaciekawiła. Jasne. Są różne komiksy o różnej tematyce i myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. A co jest dla Ciebie najciekawsze?
Oczywiście.
Do zobaczenia.
Daj znać w komentarzu.
Cześć.
Cześć.